Jak widzicie, piękne rezydencje w dżungli, ale pod wysokim napięciem. Cały płot jest całkiem wysoki, ale jeszcze jedna wysokość to druty podłączone do elektryczności. Tylko chyba wystarczy odciąć tutaj kabelek i można już wejść do domu sobie. Ale my idziemy dalej przez tą wyboistą drogę w dżungli, w lesie, żeby zaraz zjeść śniadanie i dalej przemierzać knieje. A tutaj wjazd, brama i mieszkają tubylcy. A tutaj są takie specjalne platformy do wywożenia śmieci. Tak jak my mamy kuby na śmieci, tak oni tutaj mają platformy w wysokości metra dwudziestu, na których kładą worki ze śmieciami, żeby takie mniejsze zwierzęta nie rozrywały tego. No i czas powrotu.